Yo, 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 witajcie, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Ja jestem Dzingis, a to jest, <laughs> nie zgadniecie, no tak, bardzo dawno nie było, pytało się od was, czyli od moich widzów, bardzo dużo osób, kiedy wreszcie Euro Truck, kiedy wrócę. Ale ja o tym wszystkim opowiem później, dlaczego taka przerwa była i coś się stało. Ale w tym momencie filmik zaczynam od czegoś, o co znowu były prośby, o to, żebym pokazał, jak się tworzy profil dla mapy Węgier. Tak, dla mapy Węgier, bo znowu są problemy. Znowu są problemy, więc nie ma najmniejszego problemu z mojej strony. Ja wam znowu to pokażę. Znowu pokażę, może wreszcie będzie to u was wszystkich działało. Słuchajcie, no więc cóż, jeżeli jesteśmy oczywiście na tym ekranie startowym z Euro Truck Simulatora 2. No cóż, wybieramy nowy profil, prawda? Nowy profil. Oczywiście rozumiem, że wszyscy z was wiecie, jak pobrać mapę Węgier, jak ją rozpakować i że są tam teraz 3 pliki w tej mapie Węgier. Mówimy tutaj o wersji do Euro Trucka 1.27. No i co mamy? Mamy jak zwykle imię, podajemy, no u mnie to jak zwykle Dzingis i synek. Wybieram sobie tutaj faceta, wybieram sobie zdjęcie, mam takiego dziadka, którym chciałbym tak wyglądać, jak będę miał tyle lat, co on mniej więcej. O tak bym fajnie wyglądał, nie? Co prawda włosy troszeczkę w innym kolorze, broda może też nie będzie ciągle taka siwa, ale tak bym chciał. Model ciężarówki, czyli ulubiona Scania Dzingisa. Mamy sobie jakąś Scanię, gdzieś sobie tu wybierzmy. Mamy taką lub taką. Niebieską. Lubię niebieski kolor, jak większość z was już pewnie i zapewne wie. Oraz logo firmy. Logo wybierzemy sobie takie. Ja wam powiem, że zaczynam dzisiaj znowu z mapą Węgier od samego początku. Nazwa firmy. Oczywiście w moim przypadku będzie to Dzingis i synek Węgry. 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 Nie mogę. Nie mogę. Dobra.
Nie mogę Węgry, a jakbyśmy wpisali inaczej, wpiszmy to, załóżmy dis Węgry. Tylko żebyście nie brali mnie za tego disa. Ja jestem dzingis i synek. Węgry. Z jajem oczywiście. Język polski. Co robimy? Nie klikamy w żadnym wypadku utwórz nowego profilu, bo nie możemy utworzyć tego nowego profilu. Musimy wybrać, moi drodzy, menadżer modów. Mamy menadżer modów. Tutaj jakieś tam mody są, ale ja sobie tu przelecę na szybko. Na razie nie będę niczego dodawał oprócz mapy Węgier, czyli Hungary wystarczy sobie wpisać tutaj przy filtrze. I cóż, i dodajemy. Mapa ma być na samym dole, czyli zaczniemy od mapy, czyli tu mamy base, base, no, base, czyli mapa, base, baza, prawda? Dodajemy jako pierwszą, drugą dodajemy model. Zachowana już jest ta również kolejność, którą trzeba, i trzeci dodajemy jej plik dev. Zatwierdzamy zmiany. W tym samym momencie mamy już dostęp do modułu gry, jeżeli tak żeśmy zrobili. Musimy wybrać hangary MBD. Teraz dopiero musimy po prostu kliknąć utwórz profil. I jak zwykle mamy w cholerę głośną muzykę. Pomijmy ten kreator. Muzyka nam tutaj ble, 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 niech sobie gra. Wybierzmy sobie jakieś miasto startowe. Lovas Bereny, niech to będzie moim miastem startowym. Potwierdzamy wybór. Czy chcesz przejść samouczek? Oczywiście, że nie chcę. Ile razy go można przechodzić? I proszę bardzo, wczytuje nam się mapa Węgier. Moi drodzy, mamy w tej chwili mapę Węgier. Jest Enter, kontynuacja. Dalej Enter, dalej Enter, dalej Enter. Wczytuje nam się. Na koncie wielkie pieniądze. Kurde, coś mi się tutaj z moim free trackiem pokiełbasiło, ale go zaraz naprawimy, no bo już widzicie, że nie działa tak jak powinno, ale to tak właśnie z nim jest. Ale to za chwileczkę będzie zrobione. Pomyliły mu się w ogóle kierunki. Dobra, mamy to, tak? To co, ja sobie wyjdę, naprawię sobie teraz mojego tutaj free tracka, czyli tak, tak i już za chwilę będę miał wszystko. Zobaczcie, dobrze, no. Jeszcze go tylko sobie wycentruję, tak jak sobie będę siedział, patrzył i teraz jest ok. Mamy prawo, mamy lewo, jest ok. Jest dobrze, nie? Dobra, ale i tak muszę przejść przez konfigurację, więc tak na szybko. Opcje, moi drodzy, Dźwięki i cóż, zrobimy. Głośność muzyki wywalamy. Głośność ogólną ustawimy mniej więcej na takim poziomie. Radia nie używamy. Wiadomo z jakiego powodu, prawa autorskie. Jest ok. Teraz robimy kontrolery oczywiście. No i musimy powybierać to, co my mamy. Klawiatura, sterowanie, ble, ble, ble. Co my tutaj mamy? No tak, musimy, zobaczcie, wybrać sobie klawiaturę i Logitech G27 Racing USB. Tak, to mamy. Jakieś jeszcze Xboxy, inne rzeczy są, zwykłe pady, bo są podłączone w tej chwili, ale wybieramy to, przynajmniej ja tak wybieram. No i muszę jeszcze wybrać u siebie te rzeczy, prawda? Rodzaj sterowania to jest kierownica, ble, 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 ble. Manualna skrzynia biegów oczywiście nie może być inaczej. Widzicie, już tutaj funkcjonuje mi tu wszystko, nie? Funkcjonuje. Aha, akcelerator funkcjonuje. Oś hamowania funkcjonuje. Teraz już mamy, proszę bardzo, tak jak chcemy. I jeszcze, moi drodzy, oś sprzęgła. Już mamy. Dobra, jest tu wszystko, co chcemy. Przekładnia. Zaawansowane. Oczywiście zachowanie skrzyni biegów i przekładnia dwuzakresowa z półbiegami. To będzie to. Aha, jeszcze musimy załączyć to, że chcemy mieć. O, przyłącznik SKRS. No dobra. Tylko teraz zaraz to wszystko rozkminię. I teraz tak, musimy tutaj zaznaczyć, jak kiedy jest bieg. Aha, czyli to nie odczytało mi? Odczytało, proszę bardzo. Dobra, to jest bieg 1. To jest oczywiście, tu jest bieg 2. Bieg 3. No muszę to tak poklikać, przepraszam was, bieg 4 to akurat mój jest SKRS cały, bieg 5 i bieg u mnie 6. Widzicie? Bieg wsteczny powinien być usunięty całkowicie, więc usuń przypisanie. Tutaj nie ma biegu wstecznego. Nie wiem w ogóle, jak ona się teraz będzie zachowywać, ta dwuzakresowa. Sprzęgło, przełączanie ręczne skrzyni biegów, sprzęgło, przyspieszenie. Dobra, tutaj tak, tu jest tak, jest ok.
Jest ok. Aha, i jeszcze oczywiście zmianę biegów. Tylko tutaj nie pamiętam, który to będzie odpowiedzialny. Jest jeden. No jeżeli to nie będzie to, co myślę, to po prostu go sobie później przemienię. No i dobra, i teraz jeszcze klawisze i przyciski. Oczywiście muszę sobie pozaznaczać pierwsze rzeczy. Tak na szybko, wiecie co, ja włączę tylko i wyłącznie kierunkowskazy i później i tak to wszystko sobie w lewo kierunkowskaz, w prawo kierunkowskaz. Wszystko sobie tutaj poustawiam tak jak trzeba. Na chwilę obecną będę korzystał sobie z klawiatury. Mam ją teraz niedaleko, właśnie po tym wszystkim mam ją niedaleko. I tak to, moi drodzy, wygląda, więc mogę sobie wrócić, proszę bardzo. Mogę sobie wrócić, tak, mogę sobie odpalić naszą ciężarówkę. Tylko nie wiem, czy ona się będzie dobrze... Aha, no właśnie, bo mam również źle coś... Wiem, co jest źle. Nie mam... No ale o, zobaczcie, widzicie? I teraz wyjdzie na to, że nie mam biegu wstecznego tutaj. Aha. 10 i 12. No i teraz trzeba by było ten bieg wsteczny, moi drodzy, gdzieś sobie umieścić go na chwilę obecną w tym ustawieniu, bo go nie mam. Nie mam go. O, nie mam go w żadnym ustawieniu. Nigdzie. Nie. Tutaj są tylko 3 biegi, czyli jest raz, dwa, trzy, a tutaj wstecznego biegu w żadnym ustawieniu nie mam. No, przykro bardzo. 7, 8, to jest dolna, górna, to jest tu działa dobrze. A tu mamy 1, 3, 5. Przełączając skrzynię w górze mamy 2, 4, 6. Dobrze. Tu robimy tak 7, 9, 11, ale włączymy tą skrzynię. Mamy tutaj 12, dolną skrzynię. Nie mogę jej teraz puścić, ale o, teraz będzie już bieg szósty. Dobra. Tak to wygląda. Także profil jest ustawiony. Mam nadzieję, że wam to pomogło. A ja muszę tutaj, cóż, pojechać pierwszą jakąś trasę i wybrać coś dalej. Tylko jeszcze jedna rzecz. Jeszcze jedna rzecz. Ja tu muszę jeszcze ustawić, przepraszam, wrócę do ustawień i w opcjach kontrolera wybiorę sobie bieg wsteczny. Muszę go mieć. Na chwilę obecną jeszcze muszę mieć. Mam niewykorzystywane to połączenie, w związku z tym bieg wsteczny jest tutaj pod biegiem piątym. I teraz wracając, powinienem mieć tutaj wsteczny bieg. Widzicie, jest.
Widzicie? R1 nawet jakoś dziwnie, no. No, przełączymy. R2 jest. O! R1. I to jest na dwójce. No a tu jak przełączę, to mam ósemkę, czyli mam R2. Jest dobrze. Jest ok. Dobra, teraz sobie wreszcie będę mógł wycentrować mojego free trucka, żeby to było tak, jak ja chcę. O, wycentrowałem go sobie. Teraz sobie mogę rozglądać się. Teraz mogę jeszcze wyłączyć oczywiście lustereczka, bo mi są niepotrzebne. Te, które są tu widoczne. Tu widzę ładnie. Tu widzę ładnie. Aha, miałem jeszcze coś tam z grafiką zrobić, zobaczyć, czy to mi wystartuje, chociaż możliwe, że lepiej nie teraz. Lepiej nie teraz. Dobra. Odpalone, więc cóż, możemy jechać. Profil jest, mapa Węgier jest, światełka są, bo trzeba mieć. I jedziemy. Jeszcze tylko jedna rzecz sprawdzę na tym free trucku, czy to wszystko funkcjonuje. Mam nadzieję, że tak, że tu wszystko będzie ok, że tu już nic złego mi się nie wydarzy, że wszystko będzie w jak najlepszym porządeczku. Jest ok, możemy jechać, nie? Ale nie z dwójki, przepraszam was bardzo. Tutaj. Nie, no co jest? No, 2, 2, dobrze. Teraz tu powinno być 8 za chwileczkę. Jest, dobra. Widzicie, jak ja już dawno jeździłem, ale wracam, wracam. Bardzo mi brakowało. No i dobra, no i teraz opowieści z plastusiowego, dżingisowego pamiętnika. Co jest grane, dlaczego mnie nie było. I czekajcie, gdzie tutaj, kurde, się wyjeżdża z tej firmy? Chyba w tą stronę. Dobrze, w tą stronę, na 100% w tą stronę. Czemu mnie nie było? Co się stało? Nie było nagrań. Jak wiecie, był remont u mnie w domu i co się stało? Później po tym remoncie, co się stało? Okazało się, że moja kierownica, moja przepiękna G27, którą miałem, przestała funkcjonować. Przestała działać, w ogóle nie odpowiadała. Wszystko, co mogłem sprawdzić, sprawdziłem łącznie od zasilacza, poprzez wszystkie kable połączeniowe tam w środku, poprzez kabel USB, czy gdzieś czasami gdzieś się nie przełamał, nie, wiecie, nie przetarł i tego typu rzeczy. No i okazało się, że co, że nie, że wszystko jest, że wszystko tam jest zrobione dobrze, że wszystko powinno funkcjonować dobrze i że wszystko jest ok, nie? A ona nie działała. No i co? Byłem zmuszony zacząć poszukiwać kierownicy. No i tutaj z pomocą, jakże wielką pomocą, przyszedł mi mój przyjaciel Husiek, który mówi do mnie, słuchaj, przecież z tego, co ostatnio było wiadomo, to nasz również przyjaciel wujek Bohun kupił sobie kierownicę, znaczy zmienił kierownicę nową, znaczy zmienił kierownicę z G27 na G29, więc cóż, mówi, może napisz do niego, może będzie chciał sprzedać. No i tak się stało, że napisałem. Dogadaliśmy się, jak dwa chłopy dorosłe, wiecie, takie, kurde, szkoda, że jeszcze tego nie oparliśmy tylko o bufet. Jakby to było oparte o bufet, to by było wszystko fajnie zrobione i elegancko, ale nie było oparte o bufet, nie było takiej możliwości, mieszkamy za daleko od siebie. Ale dogadaliśmy się przez normalnie, wiecie, przez internety, więc internety to nie tylko złe rzeczy, te, które mamy teraz dostępne ostatnio na YouTubie czy gdziekolwiek indziej, ale również internety to są dobre rzeczy. To są dobre rzeczy, gdzie możemy, teraz nie wiem, bo mi zasłonił wjazd, czy dobrze stanąłem, gdzie możemy naprawdę znaleźć wspaniałych ludzi, gdzie możemy się dogadać, gdzie możemy sobie wszystko tutaj zrobić, prawda? O, patrzcie, ten mnie puszcza jak miły, no, bo korek, no to mu puszczasz, no co, łachy nie robisz. I tak to rzecz się stało, że się dogadało, nie? A jak się dogadało, no to jest kierownica, no moi drodzy, no i cieszę się teraz już kierownicą, no się nawet nie wiedziałem teraz, żeby Bohun tego nie odebrał za bardzo, że się z niego nabijam czy coś, wiecie, bo czekajcie, a tutaj, czyż tu powinien być wjazd? Że niby co? No i jak ja mam tam jechać? Hehe. Ty zobaczcie, wjazdu nie ma. <laughs> No, ale że ja, a jak podjadę, to mi się brama otworzy? Że co? No to jest zakaz po prostu... No chcę wjechać, halo. <clears throat> Czekajcie. Wyjdę na zewnątrz, ale tutaj to się dopiero dzieje. Oj, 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 ściszymy to. Czekajcie, bo chciałem coś powiedzieć i się jak zwykle zaciąłem. Znowu będzie, że dzingis nie Nie no, mam kierownicę, słuchajcie, po Bohunie, no i dlatego zastanawiałem się, tylko nie odbierz tego Bogu w ten sposób, czy ja się w jakiś sposób nabiję w ciebie, nie, bo zastanawiałem się, czy ten, czy... No jak ja mam tu <laughs> nie? No że o co chodzi? Halo? Gdzie jest ten choler?
Zapierdzielę mu w bramę. Nie będę się szczypał. No, no. No co? Ale jazda, zobaczcie. Pierwszy raz to widzę. No nie, no. Pełna rewelka. Brama się otwiera, jak się podjedzie. No. Bajer, Frank, normalnie szok. I słuchaj, no kierownicę po boku, <laughs> nie no, boję się tego powiedzieć. Zastanawiałem się, czy w ogóle ją w rękawiczkach jej nie dotykać, nie? Wiecie, o co chodzi, no ale nie, nie. Nie, no śmieję się teraz. Ja się śmieję, bo ja lubię, nie? Lubię się śmiać i lubię po prostu sobie żartować. O, jest miejsce parkingowe. Aha, no tak, fajnie, tylko jak? Jak ja mam tam niby wjechać? No to Węgry. Teraz wjadę, nie ma problemu. O, mogę, właśnie, mogę zaparkować automatycznie. W żadnym wypadku, po takim braku jazdy żadna automatyka parkowania. Więc śmieję się z tego, że powinienem tą kierownicę dotykać. Zobaczmy tylko tak tutaj, bo wiecie, że powinienem tą kierownicę dotykać. No nie no, to ja źle tu robię. To musiałbym wjechać na początku tu. No tak, to co najmniej na 50, na 15 razy u Dżingisa, wiecie. Tutaj nie ma co dużo ukrywać, że tu będzie jakoś prosto, bo prosto nie będzie, ale damy radę. Po iluś tam razach. I wiecie, no jeszcze raz Bohunku przepraszam, oczywiście mam po tobie kierownicę w super stanie oczywiście, żeby nie było, jest naprawdę w rewelacyjnym stanie, więc widać, kto szanuje sprzęt. Zresztą moja też nie była w jakimś takim stanie, wiecie, brzydkim czy złym. Może wejdę już do tego, żebym sobie tu mógł jakoś inaczej. No i co ja mogę teraz, biedny robaczek, z tym zrobić? No pokażcie mi, ej, no tak to ja w ogóle nic nie widzę. Ale zaraz jak włączę wsteczny, to mi się trochę kamera przestawi. No więc dobra, teraz to ja muszę się naprostować przede wszystkim. To jak najbardziej muszę wycofać. Ojej, bo wózki widłowe mnie tam stoją na drodze. Jak ja tu w ogóle wjadę, no? Czy oni są niepoważni? Dobra, dobra, dobra. Nic w tym dobrego parkowaniu nie widzę moim. Zacznijmy od tego. Nie widzę tutaj nic w tym dobrego, no ale męczarnia będzie, nie? Pierwszy plus wielki na nowej mapie Węgier to ta brama. No to jest coś niesamowitego i to jest coś świetnego. Nie wiem, co tam przede mną jest, bo ile mogę podjechać? Mogę. Ła, stój, już nie mogę, bo zobaczcie, jest supencja.
No i co ja mam tu zrobić? Ej, halo, biedny robaczek. Nie, no dobrze. Dobra, to teraz musimy na ostro, na ostro, na ostro. Gdzie to jest po prostu, to są Węgry. No i tutaj nie można... A beczki, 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 dzingis beczki. Beczki, beczki, beczki. Tu nie można, tu się nie da inaczej. Tu się po prostu inaczej nie da. Ale zaraz tutaj damy radę, no. Dobra. Wróćmy się teraz. No widzicie, tu brakuje gościa, który by mnie... Nie w tą stronę, przepraszam was bardzo. Tu brakuje gościa, który by mnie z tyłu troszeczkę pokierowywał, czy ja dobrze to robię, czy źle, ale już próbujemy dobrze robić. O kurde, no parkowanie, dżingisowe parkowanie to jest najlepszy element mojej jazdy, element jazdy w tejże. No ja tu jestem za blisko, tu mam tak. Spróbujmy. Mam jeszcze jeden pomysł, czekajcie. Jeszcze jeden pomysł, ale wezmę jednak tą kamerę w ten sposób. I zobaczymy, czy to teraz wyjdzie. Czy to teraz wyjdzie. Tu muszę uważać na te beczki. Bo beczki są tutaj poustawione w dziwnym miejscu. No to bym się złamał bez problemu. No a tu muszę, zobaczcie. Ostro, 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 dam radę. Jasne, że dam radę. Tu już się wyprostujemy. O, znikły odgłosy fabryki, betonu czy czegoś tam, nieważne. No i zobaczcie, trzeba było tak wjechać, ale tam możliwości nie było, żeby tu przejechać tyłem. Chyba nie było, chyba że ktoś będzie miał pomysł i napisze mi: ej, dzingis, źle jechałeś, tak nie trzeba. Ale udało się. Teraz będę musiał tylko popatrzeć, źle, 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 źle. Na pewno źle, na pewno źle. To już od razu widzę, że to nie jest dobre, to co teraz zrobiłem. Chociaż może. Aha, no tak, już przerysowałem, ale to nikt nie widział. Tego słupa tu nie było. Proszę was. Aha, no tak, właśnie. Nie, no już jest prawie dobrze. Tylko trzeba to zrobić o tak. O tak. I teraz. I teraz, czy my tak wjedziemy, czy nie? Czy to już będzie dobre, czy to nie będzie dobre? Delikatnie, delikatnie. Tu, wiecie, nie wszystko tu jest już, naczepa się zaraz pojawi, czy nie? Chociaż może nie. Dobre, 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 to jest dobre. Teraz łam się w drugą stronę, dobrze. No. Jak ktoś mi napisze, że ja tu zrobiłem to za Strasznie źle, to ja wam powiem, nie wierzę w to, że ktoś może tak napisać. To było jedyne rozsądne rozwiązanie, żeby tu zaparkować w ten sposób. No dojechałem. Dojechałem. Ręczny sobie zaciągnę. Na razie korzystam, moi drodzy, tylko i wyłącznie z klawiatury i tu z myszki i z innych rzeczy, no bo nie mam na razie tego wszystkiego podłączonego. Zresztą te wszystkie moje pudełeczka muszę poprzerabiać. Poprzerabiać, żeby one się mi teraz zmieściły. Bo przykro, po remoncie mam mniej miejsca niż mi się wydawało, że będę miał. Zostało wymienione u mnie łóżko, tam szafa, ble, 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 ble. Nie ma co wam tutaj mówić. Zresztą jakbym był pewnym człowiekiem, to zrobiłbym wam streama z skręcania tej szafy i ustawiłbym cel donate'ów na śrubokręt. <clears throat> Ale nie jestem takim człowiekiem, wybaczcie, inaczej mnie wychowano i w inny sposób inne wartości mam wpojone w siebie. Także tak na pewno nie zrobię, nie jestem osobą, która będzie wyciągała ze swoich widzów kasę po to tylko, żeby mieć więcej w portfelu. Nigdy w życiu. No dobra, dojechałem. Odczepmy to. Odczepmy. No doskonale. No 2 kilometry jak można było przejechać, niedoskonale. Słuchajcie, króciutka trasa. Dlaczego mi nie było, powiedziałem wam. Skąd mam kierownicę, też wam powiedziałem. Dotykam ją normalnymi rękoma, nie w rękawiczkach, także bochunek. Nie w rękawiczkach, normalnie, kierownica w zajebistym stanie. Jeszcze raz serdeczne dzięki za to, że żeśmy się dogadali. I w ogóle chyba odcinek nazwę Pierwsza trasa na kierownicy Bohuna. O. Ciekawe, jak on na to zareaguje. Ale to jest prawda, pierwsza trasa na jego kierownicy, odkąd ją rozpakowałem i postawiłem tutaj przed sobą. Słuchajcie, krótki to krótki odcinek, ale jest. Mapa Węgier uważam za otwartą w aktualizacji ETS-a 1.27. Bramy się otwierają, zobaczcie. Myślałem, jak tam wjechać, a tam podjeżdżasz pod bramę, gościu ci otwiera, jak w normalnej firmie. Świetnie, także Frank, chylę czoła. W ogóle dzięki również serdecznie na końcu tutaj dla Tibora. Tibor to taki nowo poznany znajomy, który mieszka na Węgrzech. Mieszka na Węgrzech, ale jest z pochodzenia Polakiem. Dzięki niemu mam dostęp również do tam wcześniejszych plików na mapie Węgier, mapy Węgier. W związku z tym dzięki serdeczne Tibor i zapraszam również na forum, nowo powstałe forum polskojęzyczne o mapie Węgier. Tam możecie sobie wejść, znaleźć nowe informacje, jak to się wszystko rozwija, bo ja ciągle mam nadzieję, że jest ktoś w stanie, czyli nasz Radol razem ze swoją ekipą, zrobić właśnie taki projekt polski, jak mamy projekt Węgier. To by było coś niesamowitego, coś fantastycznego. Bo zobaczcie sami, ile na tej mapie, słuchajcie, jest Jest miejsc do zwiedzania i wszystkiego innego. No mam nadzieję, że zaraz się pojawi. Ale jak się nie pojawi, to się nie pojawi. Dobra, moi drodzy, to tyle. Dzięki wam serdeczne za oglądanie. Jeżeli się wam spodobało, to zapraszam do tego, żebyście zostawili łapkę w górę, komentarz, może subnęli kanał. I do kolejnych spotkań. Trzymajcie się. Na razie. Cześć. Yo, pa, pa.